Hej, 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 tu Konrad Lego i dzisiaj zobaczycie, co się zmieniło u mnie w Minecrafcie, na Minecrafcie. Widzieliście początek? Dosyć dawno nawet nie było odcinków. Nie widzicie, co tutaj się zmieniło. Mój dom. Macie 3 sekundy na łapkę do góry. 3, 2, 1. 5 sekund na subskrypcję. 5, 4, 3, 2, 1. Mam nadzieję, że każdy zostawił. A teraz się przechodzimy do tego. Tak, myślę, że w kolejnych odcinkach ten dom omówimy, bo przyznam, że on jest. Poczekajcie. No tam jest już. Zobaczcie. No mogę wam o tak to pokazać w sumie. Lekko. Dół to jeden. Troszkę widzieliście, ale jeszcze ten dom w całości nie jest dokończony. Tutaj widzicie, trochę nie jest skończony ten daszek. Ale jeszcze to dorobię i tutaj zrobię sobie fajny balkonik, na którym nie wiecie co jest. Nie. No i rozciemniło mi się tylko. To jest koń w zagrodzie. Nie pamiętam, czy widzieliście to. Ale jeżeli nie widzieliście, to teraz to wam pokazuję. Ma tutaj jakąś marchewkę na ziemi, trochę pszenicy leżącej. Jeden beacon przeniosłem, tutaj był, a teraz jest tu. Ale do magazynu zaraz przejdziemy. Jeszcze tutaj dorzuciłem wiele takich zielonych wszędzie. Tutaj są drzewka. I zmieniłem trochę miksturki. Na drugim terenie też jest trochę miksturek. Dodałam posąg villagera. Mam nadzieję, że fajnie się prezentuje. Ma palącą się czuprynę. Kwiatki, żeby to ładnie wyglądało. Tutaj wszędzie. Krowa. Mój śnieżek. Nie wiem, czy pamiętacie śnieżka, ale jeżeli tak, to zostawcie łapkę do góry, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. Tak. Tutaj mamy jeziorko, które już dawno, dawno od samego chyba początku było. Nie pamiętam, czy było, że to całe jest w tym zielonym. Myślę, że było. W całym tym zielonym. I tak w ogóle teraz magazyn. Magazyn mam tutaj tyle skrzynek. Tutaj zrobiłem zagrodę grzybową krową.
<laughs> Tak, tutaj jest zagroda z grzybowymi krowami. Mają tutaj grzybki, fajną zagrodę nawet mają swoje. No zobaczcie, nawet mają to. To świetnie myślę, że wygląda. A więc, no jeszcze nie całe to jest, ale nie świetnie, tylko tak fajnie to wygląda, że one mają tutaj swoją grzybową trawę, więc taką szarą. Tutaj mam enchant na 30 level. Tutaj mam ludziki niepokonywania, jakieś spodnie do enchantowania i moje zbroje. Raczej jedna zbroja i kowadło. Tutaj mam łopaty, elitry, ryby, złote jabłka, różne rzeczy, nederyt, nederyt, jabłka, strzały, miecze, kilofy, miksturki regeneracji, książki enchantowane, fajerwerki i enderchesty z moimi różnymi rzeczami. A ja tutaj mam sklep villagerów, kto pamięta? Tutaj mam mój kurnik. A tutaj jest farma bambusa. Dobra. Teraz przechodzimy na tą stronę. Tutaj jest farma bardzo ładna, zobaczcie. Jest tutaj grzyb, z którego się wylewa woda. Kopalnia creeperów, którą dobrze znacie z jakiegoś niedawnego odcinka. A tak w ogóle craftingów mam coraz więcej. Więc wiecie co. Tutaj, no podważacz tutaj jeszcze został. Tutaj jest łódka. Tam jest, no zobaczcie, tutaj jest jakaś łódka większa. Trochę. Tutaj jest sklepik z różnymi rzeczami, dom. Tutaj są zagrody, trzy zagrody. Miksturki, bałwan, mrozek. Mój pierwszy sklep. Jest on dosyć daleko od tego. Tutaj jest mój drugi sklep ze składnikami do miksturek. Tutaj potem wytnę. Jeżeli chodzi o... No nie wiem. Tutaj jest jeziorko dla zwierzątek. No, to jest jeziorko, w którym nie wiem czemu ktoś postawił fajerwerki. O, już 6 minut, więc cześć. Ale jeżeli chcecie tutaj drugą część takiego oglądania, ale też z domem, to zostawcie tutaj 10 łapek do góry i 20 wyświetleń. Mam nadzieję, że Wam się uda, więc pa, cześć.